Ten Kraków, który ja tak kochałam, tak kochałam, zdradził mnie. Zdradził mnie po prostu, jak nagle człowiek widzi Żydom i psom wstęp wzbroniony. A co, ja jestem psem? Do kogo wy mnie porównujecie? To to jest to miasto, co ja tak kocham? To nie jest zdrada? Że mnie nie wolno iść do parku, w którym ja się zawsze bawiłam? Że mnie nie wolno jechać tramwajem, tylko z tyłu? Że ja nagle się staję nie obywatelem, nawet nie podobywatelem, tylko niczym? To strasznie bolało. Ale to jest tak, że czasem się ludzie przepraszają. To jest tak jak w małżeństwie. Człowiek się kocha, jest zdrada, ale mimo wszystko zostaje ta miłość. Kocha się dalej. Tak jest z Krakowem. Bo jak ja dzisiaj chodzę po ulicach Krakowa i wspominam, tu mieszkała Ludka, a tu mieszkała Stefa. Tu mieszkała Danka, a tu mieszkał Janek. Chodzę według domów i pamiętam, o, tu na drugim piętrze mieszkał Lolek. Ja ich wszystkich widzę. Pan wie, co to jest déjà vu? To to jest to, jak się chodzi po Krakowie.